Do you think it's possible for someone else to make you feel the way I do? Do you think it's possible for me to find that someone else too? Do you think it's possible to have a chance, then let it go, then wonder why you never know? Do you think it's possible? Do you think it's possible? Possible.
Nie krępujcie się, słyszę już pierwsze brawa. Zróbcie porządny hałas, halo! Ja wiem, że stać was na więcej. Jest ja! Zróbcie hałas, Mikołaj!
I'm on the road, chasing down that sunlight. I'm feeling bold. Take me to your paradise. Show me something good, something like I've never seen. I'm dreaming of a feeling where I never wanna leave. Yeah, I wanna go there. I wanna go there.
Jako najstarsza z żyjących przedstawicielka rodu Boników chcę wyrazić swoją radość, że nasza rodzina powiększa się o tak piękną, wspaniałą postać, jaką jest Kinga Ważyńska.
Should your eyes grow tired but you can't sleep? My love, don't let go, hold on.
Jeżeli zobaczę kogokolwiek z was, że będzie się bawił średnio, nieźle, nawet średnio, to ja będę was wyłapywać i będę was angażować w przeróżne zabawy.
Be strong, may your fears be weak. Hold on, hold on. When you feel like letting go, hold on to me. My love, don't let go, hold on to me.